A myję sobie mój piękny motocykl. Dwa. Pitolone gówno. Si, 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 siemaneczko, na powiedziałem, że ja zrobione youtuber. Zamknij mordę! Już stąd! Dałem stąd już. Chyba kolejni jadą. Weź mi stąd już, już! Paduwa! Chyba jeszcze więcej niech się przyjedzie. Pierdolone debile. Eee, si, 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 siemaneczko, na powiedziałem, jestem. Co za debile. Si, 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 siemaneczko, na powiedziałem, jestem ja, wasz ulubiony youtuber, czyli Roblox dwa tysiące szesnaście i dzisiaj, w dzisiejszym odcinku, ee, w dzisiejszym odcinku mamy w planach jechać na, no co, do sklepu, pozałatwiać niektóre sprawy, a finalnie co powiedzie się nie wiadomo. Jeśli wam się podoba, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Więc dzisiaj do naszego ekwipunku leci no Tico. Tylko poczekajcie, muszę przesunąć tego. Eee, Lanosika. Dobra. Mamy to. Oh, no, bierzemy cię w końcu, skubańcu. Akumulator masz wymieniony, to teraz można jeździć. Cicho! Dobra, jedziemy. Musimy pojechać dzisiaj do sklepu. O Boże święty korek, naprawdę. No jechać! Boże święty, ile to będzie trwało. Spod mojej chaty nawet nie wyjechałem. Pierdolone kurwy, nie umiem naprawdę jeździć. Co? O co ci chodzi? O co ci chodzi? Co? O co ci chodzi? Jest normalnie, a nie mi tu będziesz. No. A ty co? Głupia szprota. Pa. Brochę sobie wyczyść. Co ona robi? Przynajmniej się ładnie wcisnęliśmy. Dzięki. Ja nie mogę. To będziemy tak czekać teraz? Dobra. Walić to. Suń cipę. Ja nie mam czasu na swoje gierki. Jedziemy. Tak jak mówiłem, musimy pozałatwiać niektóre sprawy w sklepie i no. Dowiemy się, czy... No dzisiaj Marysia... Marysia? No Marysia, tak. Mówiłem, ja z Marysią miałem iść na randkę, ale mnie wystawiła suka pierdolona, więc umawiam się teraz z Jessicą. Ale Jessiki dzisiaj nie ma, pojechała do tego. Chyba gdzie ona pojechała? Czekajcie, muszę zadzwonić do niej, bo... Gana jest. No, ee, tak, dzwoniłem do... E, tej, jak ona się nazywała? Do Jessiki. Jessica dzisiaj jest tu wujaska. Ech, co z wujaskiem? Wujasek no mieszka od cholery daleko od nas, bo on mieszka pod Warszawą, w Radomsku.
Więc no. Więc, yy, więc no tak wyszło. Musimy się pozałatwiać parę spraw, musimy się... Przepraszam, jedzie się! Jedzie się! Yy, no. Dzisiaj postaram się pozałatwiać wszystko, co się tylko da. Wątpię, że mi się uda, ale no... No i... Chyba go ktoś obrabował. Beka z typa. Pilnuje się swoich rzeczy, a nie. Właśnie chodzi z portfelem jak ciota pierdolona. Dobra. O nie! Policja! A ja mam nakaz aresztowania. Ludziska, musimy spieprzać. Eee, jedziemy dzisiaj do fryzjera, musimy sobie zrobić ładną ten. Dobra, nie ma czasu. Uciekamy stąd. Szybko! Uciekamy! Nie można nic zrobić. Tiko, ja go zrobię. Patrzcie, ja go robię Tiko. Jedzie się! Ale ich łykam, ale ich łykam, ale to wszystko Tiko zasuwa. Tak w sumie się zastanawiałem, czemu ja nigdy nim na wyścigi uliczne nie pojechałem, bo pojechałem w te ciemniejsze z centrum Chorzowa. To nie jest dobry znak. Musimy jak najszybciej zdążyć, bo tu jest dużo sebiksów. Upsis. A ten ta psiarnia mnie dalej goni. Widzieliście to, ludziska? Hop, musimy zakręcić. Dobra, zaparkujemy sobie tutaj i idziemy. Op. Idziemy robić sobie nowy fryz. Tak jest. Nowy fryz dzisiaj. Siema. O, cześć Kryśka, co tam u ciebie? No wszystko dobrze, jakoś się układa u ciebie. Dobrze, babę, że znalazłem taką Jessica, nie? Fajna bruta. No, fajna, fajna. To mnie nie wkurwiaj, siadaj. No dobra, już siadam.
You want it done.
No to co ty, co ty chcesz za fryz? Na buskut mnie zrób.
Some of my best work yet.
Dobra, chyba robić afro, a mnie wkurwiłeś. Ale czy mnie cię... Nie, nie rób mi afro, bo nie lubię takiej fryzury. No Boże święty, wyglądam jak pedał. Jeszcze ci kurwa odpalę. Te, patrz, po co byś wyglądał? Kurwa, będziesz wyglądał jak... Jak kurwa taka ciota typowa. Patrz na ci włosy, pojawi ci się broda. Ja to wyglądam jak kurwa facet po pięćdziesiątce.
Thanks for stopping by.
No i kurwa więcej nie wracam, bo wkurwiłeś. No dobra, weź ty się ciągnij trochę, kurwa. Szmato, jebana. A widzisz, dlatego, widzisz, dlatego nie... I widzisz, właśnie dlatego z tobą nie jestem.
You?
Właśnie dlatego z tobą nie jestem, rozumiesz to? No. Niż brochę, kurwa, nie zdenerwowałeś. Widzisz, jak on mi zrobił? Wygląda jakbym po pięćdziesiątce, wygląda jak pięćdziesiąt centów. Ja muszę wyglądać klawo, no. Dobra, jedziemy, bo mnie zdenerwowała mnie. Fajne to tylko.
Bitch.
Ciota.
Off.
Man, you pathetic, fool.
Kiwka.
This is
Ej, no to czerwony przejechał. Kolejny co na czerwonym przejechał. Popatrz sobie, patrzę jakiego pranka zrobię.
motherfucker.
Klekot.
Damn fuck. What's your issue?
Takiego środkowego paluszka. O kurde, on magnata, on magnata, on magnata, on magnata, on magnata, on magnata. O kurde, strzelają! O kurde, strzelają! Ja cię kręcę. Mówiłem, że to jest niebezpieczne centrum Chorzowa. To skurwysyn mojego gnata. Ja tu więcej nie przyjeżdżam. Czekaj. Już ten, ten centrum Chorzowa Marysią pasowała. Ej, zejdziemy? Będziemy jak Marysia zmywa? Chodźcie, zejdziemy, zobaczymy Marysia.
C J
Krzysiek, zostawiam ci kluczyki w samochodzie, ja zaraz wracam, dobra? No, widzimy się zaraz, będę. Cześć Iwona, co tam? Dawno mi tu nie było, co? No bardzo dobrze cię tu nie było. Ale tak kurwa płacisz jak ostatnio. Dobra, weź ty się tam. Jest Marysia? Jest! Dobra.
I hear that.
Nic się tu kurwa nie daje, śmierdzi spermą. Marysia! Jest Marysia.
You want me to get naked?
Pierdalaj, mam już dziewczynę, ty kurwo. No, no i gdzie jest? O, jest Ma- Marysia! Cześć Marysia, jak ci życie mija, co?
Hands, right?
Jak ci życie mija? Mówię coś do ciebie. No mówię coś do ciebie, ty... Kurwa, spierdalaj mi stąd.
How about we take this Okay.
Właśnie dlatego się rozstaliśmy. Jesteś głupi jak ciop. Głupia jesteś. Wynoś się stąd.
You look like you need a stamp.
Spierdalaj mi stąd. Nie jestem spięty. Jestem napalony, ale nie na, na ciebie. No. Idę się napić. Daj mi tego trochę, dobra? O, dzięki za bocianka, dobra. Po kielichu. O, ostre. Dobra. Coś to się należy. Spierdalam, nara. Ej, miałem zapłacić! Kurwa, nie zapłacę, jestem właścicielem tego lokalu. Jesteś! Cześć, powiedz mi jest! Fajnie było. Fajnie było.
She's as dirty as your dream. It's Chastity.
Co on powiedział do mnie? A to gówniarz. Dobra. Ludziska, ee, co? Nie wiem, będziemy coś załatwić teraz. Moim pięknym lanos, lanosikiem? Co? Bagan to Tico jest przecież. Nie wiem, czemu ja się zagłębiłem w tę strefę. Nie powinienem kompletnie w tę strefę się zagłębiać. Znowu psiarnia za mną jedzie, no nie będzie tak. Uuuu! Siema, można się ścignąć?
Case or what?
Tak, tym złomem?
Booty.
Ej, paliza nam zesłałeś! Tak, chcę tym złomem. O panowie, aż będziemy ścigać teraz.
Ale będzie, ale będzie, już mi się podoba. Ej, bo co tu się stało? Dlaczego policja tu? Poszli! Dzida, dawaj! Dawaj! No i Tikuś, wyłącz mi muzykę. Dajmy radę, dajmy radę, dajmy radę. Dawaj, Tikuś! Włączam moje zmysły! To jedzie! O kurde! Uwaga! Jedzie się! Ależ to leci, ależ to leci. Dobra, ludziska, mamy to w jednym paluszku. Chorzów Night Racing normalnie. Patrzcie to, patrzcie to, pyk i dzida. Jesteśmy niepokonani, zasuwamy jak ci wszystkich, zaraz spierdolimy się w moją starą normalnie. Całe osiemdziesiąt trzy na godzinę, pyk, driftem! Łooo! Ależ tu zasuwa. Widzicie, nie potrzebujecie mieć Dodge'a Vipera, żebyście... Żebyście byli szybcy. Ja mam Tico i wyprzedziłem właśnie całą konkurencję. Okrążenie drugie z dwu... O, z dwójki, dobra. Dawaj! Zasuwamy! Dzida!
Oh, you shitting me, right?
O kurde, wyprzedził mnie! Ty kurde, wjeżdżam w ciebie! Pieprzaj mi. Gardę tobą. Każdym białasem jeżdżącym Viperem. Ej, no wyprzedził mnie! Muszę go dogonić. Skracam zakręty. Wpierdam się w niego. O nie! Ło, ło, się kręca. Hamujemy. Uniknęliśmy go! O mój Boże! Ale go zrobiliśmy! Ja cię kręcę jedną lampą! Patrzcie to, patrzcie to! Pyk, driftem! Ida! Lecimy, lecimy, lecimy! Lecimy, lecimy, nie ma czasu! Ale sobie ten Tico daje radę. Uwaga! Wygrywamy ten wyścig! Nie! Ej, co tu się stało? Pierwsze miejsce, wygraliśmy to! No siema, siema. No to ciebie jutro. Na ludzika, dobra? No, nie spierdalałem stąd. Ludziska, ten wyścig... O. Ten wyścig to był absolutny sztos. Bardzo mi się podobało, ale to Tico wygląda. Ale co? Jedziemy. Nie ma czasu.
Don't touch me, punk. Come on, let's do it. I want that ass.
Ej.
You up, bitch.
Zaparkuję sobie tutaj. Oj, przepraszam, ziomki.
That's some crazy shit.
Dobra. Piękne moje Tico jest. Chłopaki, wiecie gdzie jest najbliższy sklep monopolowy, bo chciałbym kupić sobie ten.
Hood, my nephew.
Ja nie jestem Frank, ja jestem ten. Grzesiek. No dobrze wszystko, dobrze, dobrze ziomuś. A co u ciebie? A, jak zwykle w dupie masz, kurwa. To spierdalaj, kurwa, Franek. Jeszcze po angielsku mi tu będziesz szprechować. Spadaj mi stąd. Ale no furę, widzieliście to? Ja się wpieprzam pierwszy, to jest Tico, rozumiesz to? Rozumiesz to? Nie, to nie. Nie no! Grzesiek, co ty?
Hey, you don't see me driving here?
Spierdalaj mi stąd. Ciota. Musimy zatankować furkę naszą. Oka. No. Teraz musimy zatankować ładnie naszą furę. I... I co? I wracamy na chatę, bo już późno jest. Dzisiaj taki trochę luźny dzień. Mam nadzieję, że nic nagle zacznie się nie ten. Wiecie. Psuć samochody. Dobra, zalewamy. Pyk. Lejemy. Dobra, hop. Pyk. Pięknie, mamy to. Włożyliśmy dystrybutor, możemy iść.
Hi.
Siema Mohamed. Dobra, co my chcemy kupić? E, na pewno za paliwo chcemy zapłacić. E, paliwo z dwójki. Masz. No tak, do widzenia. Tylko jakie paliwo zalałeś? Ja zalałem z yy, etanol do Tico. No to nie to nie nie silnika, nie? A, pięć tak się kurwa znasz. Tak się właśnie znasz. Tak się, tak się właśnie znasz.
Fucking out of here.
No. Ciągaj mi trochę. <laughs> Oni sobie myślą, że jak ten. Ja sobie zalałem dwa etanol do mojej fury. Dobra, ludziska, wracamy na chatę. Musimy iść zarabiać w krypto. Jedziemy. No, ale to się zbiera teraz. Patrzcie, jakie drifty. Dobra. Zasuwamy. Pyk. Dzida. Testujemy V-Maxa. Patrzcie to, patrzcie to, patrzcie, to idzie. Patrz, to idzie. Hamujemy, skręcamy. Uwaga!
My fucking neck. Hey, my whip.
Cio to kurwa nie umiesz jeździć, spierdalam się. O nie to. Nie, nie to. Znowu się pomyliłem. Testujemy V-Max! V-Max!
Wo, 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 wo. O kurde! Co jest?
Let's go!
Ty, auto mi się jara! Kurde, auto mi się zepsuło! No nie wierzę! A tu zaczął mi się palić i nie chcę pojechać. No działaj! Działaj, no Jezus, proszę cię, działaj! Zadziała?
Would you come on down?
Nie chcę mi odpalić.
You're kidding.
No kurde jego mat, no. No i nie wiem teraz zrobić. Eee, ja wzywam lawetę ludziska. I co? No niestety to koniec filmu, bo no zepsuł nam się samochód. Mogłem faktycznie tego etanolu nie wlewać. Jasna cholera, kurwa. Pierdolony złom. Następnym razem ci tankuję inaczej. Rozumiesz to? Hmm. No ludziska, na tym film to dzisiaj tyle. E, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobał. Nie dojechaliśmy się do domu niestety. Bo się ten złom zepsuł. No ale cóż, jakoś sobie poradzi nasz pan Grzesiek. Dziękuję bardzo, do widzenia.